Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Jezus powiedział do Faustyny: najmilsza jest mi ta dusza, która wierzy mocno w dobroć moją i zaufała mi zupełnie. Obdarzam ją swoim zaufaniem i daję jej wszystko, co prosi. A ja komu albo czemu ufam? Nie jesteś pewien? To posłuchaj Faustyny. Uciekam się do Twego miłosierdzia, Boże łaskawy, który sam jeden jesteś tylko dobry. Choć nędza moja wielka i przewinienia liczne, jednak ufam miłosierdziu Twemu, boś jest Bóg miłosierdzia i od wieków nie słyszano, ani nie pamięta ziemia, ani niebo, by dusza ufająca Twemu miłosierdziu została zawiedziona. Panie Jezu, naucz mnie codziennej ufności w Twoje miłosierdzie, abym zawsze i wszędzie dawał świadectwo o Twojej nieskończonej miłości. Zmiłuj się nad nami, Panie.